Ja nie jestem żadną d***ą.
Orzeczenie wyda sędzia Artur Lipiński.
Na program zaprosił jego sponsor, dystrybutor leku na zaparcia Pikopil w tabletkach i kroplach. w w w kropka pikopil na zaparcia kropka p l.
Na program zaprosił jego sponsor, promotor leku Biotebal Max na włosy, paznokcie i skórę.
Na program zaprosił jego sponsor, producent synbiotyku Multilac na odbudowę mikrobiomu w jelicie.
Setki godzin treningu siły i szybkości, a największym przeciwnikiem bywa nagły ból. Wtedy natychmiast wzywam Ibuprom R R Max. To siła Ibupromu Max w szybkiej tabletce. Ostry ból to żaden przeciwnik. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Mistrz walki z bólem.
Wypróbuj nowość Ibuprom Ultra Max. Najsilniejsza tabletka na rynku z maksymalną dawką leku bez recepty. Szukaj w aptekach.
Piękny ogród.
Gdy dbasz o niego regularnie, nawet pozbycie się kamieni to tylko chwila.
Regularnie, to ja mam zaparcia.
Weź Xennę Balance, która działa dłużej.
Xenna Balance zawiera połączenie elektrolitów z nowoczesną substancją, która nawadnia i reguluje pracę jelit.
Jak lepiej.
Co za ulga! Moje życie już nie kręci się wokół zaparcia.
I niech tak zostanie na dłużej.
Xenna Balance działa jak natura chciała. A dla dzieci już od szóstego miesiąca życia Xenna Balance Junior, teraz w dużym opakowaniu.
Nowe Lay's Inspired by Nature to pyszne chipsy inspirowane naturą. Polskie ziemniaki, naturalne zioła i przyprawy, bez zbędnych dodatków. Lay's Inspired by Nature. Niezwykłe w smaku. Spróbuj.
Akatar Control. Pierwsze efekty można odczuć już po dwudziestu pięciu sekundach. Rewelacja! Szybki sposób na katar. Akatar. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Grypa. Mogę się męczyć albo mogę wziąć Gripex i zwalczać wszystkie te objawy. Gripex. Mogę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Trenerze, ból gardła.
Weź Inovox. Sprawdziłem go. Działa w minutę.
Inovox Express zwalcza ból gardła już w jedną minutę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dzięki tobie siłę mam, by
Magda, ja cię kocham i chcę być z tobą tak na serio.
To jest jedna rada. Odwal się.
Nowe odcinki dziewiętnaście plus od poniedziałku do czwartku o dziewiętnastej w siódemce.
Nie.
Wielki kinowy przebój. Edward Norton. Liv Tyler. Tim Roth. Niesamowity Hulk. W sobotę o dwudziestej w siódemce. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Voltaren. Radość z ruchu.
Żeby dotrzeć do sedna problemu, przyglądam się faktom. Fakt pierwszy. Pyralgina to lek do pozaszpitalnego leczenia silnego bólu. Fakt drugi. Substancja czynna uwalnia się już po pięciu sekundach. Warto mieć Pyralginę w pogotowiu, bo od lat działa w służbie zdrowiu Polaków. Sam sprawdź, co brać na silny ból pozaszpitalny. Pyralgina, numer jeden na silny ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wiesz, nic mi nie pomaga. Widzę, że są z tobą objawy choroby.
I stan zapalny.
Z Polopiryną Kompleks szybko zaczniesz je zwalczać.
Polopiryna Kompleks! Spadamy!
Polopiryna Kompleks zwalcza te wszystkie objawy i nawet stan zapalny. Nie dopuszcza do nasilenia objawów i może skracać czas ich trwania. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ale tydzień! W Biedronce do soboty. Ale ceny. Kawa Dallmayr Prodomo. Mielona lub ziarnista. Tylko trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie dwóch. A olej rzepakowy kujawski jedynie pięć czterdzieści dziewięć za butelkę przy zakupie dwóch. Ale tydzień, ale ceny. Biedronka.
Po kosmetykach Biotebal moje włosy przestały wypadać i są mocniejsze.
Grubsze, gęstsze, bardziej lśniące. Jest ich po prostu więcej.
Szampon i odżywka Biotebal hamują wypadanie włosów, co potwierdzają badania.
Zaufaj sile Biotebalu.
I to mac!
Oto nowy Heviran Comfort. Teraz w dwa razy większej dawce w jednej tabletce w dawce Max. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Sponsorem programu jest dystrybutor preparatu Molekin D trzy na odporność.